Cześć, Tomek z tej strony, od kelnera do milionera kropka p l. Witam Cię serdecznie i w tym filmie opowiem Ci o tym, jak wydać swoją książkę papierową w Polsce lub na świecie też to się sprawdzi i jak zrobić, żeby Ty jako autor, jako osoba, która chce książkę wydać, jako osoba, która może chce napisać lub może już swoją książkę masz, jak wszystko ugryźć od strony organizacyjnej, żeby swoją książkę papierową szczególnie, chociaż do e-booka też to się sprawdzi, jak ją wydać, jak ją opracować, jak ją napisać, jak ją sprzedawać, tak żeby to wszystko miało ręce i nogi, żeby to było w miarę zautomatyzowane, no i żeby też to było skuteczne, wygodne dla Ciebie, dla klienta. I w tym filmie pokażę taki schemat całego biznesu self-publishingu pod kątem podziału na różne osoby, różne podmioty, jak to zorganizować, żeby to fajnie wszystko grało. No i cały proces opieram na publikacji mojej książki Od Kelnera do Milionera, która jest już dostępna. Zapraszam, link w opisie. I zaczynamy. Teraz tak, film ten kieruję głównie do osób, które są autorami. Tak? Zakładam, że jesteś osobą, która może myśli o publikacji swojej książki, może już masz napisaną tą książkę, może piszesz, ale może też chcesz opublikować książkę kogoś innego, może chcesz zlecić napisanie treści, także kieruję to głównie dla autorów, ale cały proces sprawdzi się nawet w przypadku, gdy chcesz stworzyć swoje wydawnictwo i wydawać książki innych osób, też to będzie w porządku. Ale okej, przyjmijmy, że jesteś autorem i pierwszą osobą z całego schematu biznesowego jesteś ty, tak? Autor i ty poza byciem autorem musisz się stać w tym wypadku właśnie wydawcą. Na tym polega self-publishing, czyli samodzielnie publikujesz swoją książkę lub ewentualnie kogoś innego, ale powiedzmy, że swoją i stajesz się w tym momencie osobą, która jest odpowiedzialna za treść, czyli przede wszystkim ty musisz skupić się na tworzeniu treści na początku i na w ogóle stworzeniu pomysłu na książkę. Jeżeli mm, chcesz tą książkę dopiero napisać, to na twojej głowie jako autora i też wydawcy jest napisanie treści, wymyślenie pomysłu, odnalezienie odpowiedniej niszy, przemyślenie całego pomysłu pod kątem biznesowo-organizacyjnym, tak? Bo ty jako właśnie self-publisher musisz cały proces zorganizować i zarządzać osobami, firmami, które będą ci pomagać w całym procesie self-publishingu, bo to nie jest tak, że self-publisher zajmuje się wszystkim. Self-publisher jest odpowiedzialny za cały proces, pisze treść książki w tym wypadku, ale musi zorganizować wszystko inne tak, żeby finalnie ta książka y, łatwo trafiało, trafiała w ręce klienta. Także poza samym napisaniem treści, yy, odszukaniem pomysłu, zbadaniem rynku, ty musisz zająć się organizacją, czyli o tym będzie zaraz może, ale tymi osobami, tymi firmami, które będą dla ciebie pracować i to jest bardzo ważne w procesie self-publishingu i nie ukrywam, że pisanie treści samo w sobie jest może nie tyle proste, bo to wymaga umiejętności i, i tak dalej, ale organizowanie całego procesu sprzedaży wymaga większej ilości czasu i nerwów czasem niż pisanie, co jest czymś zupełnie innym. I zdaję sobie sprawę, że są osoby, które świetnie się sprawdzą w pisaniu książki, są osoby, które się świetnie sprawdzą w organizowaniu, w sprzedaży. No a w tym wypadku trzeba te dwie rzeczy połączyć. Przy okazji pod tym filmem jest link do całego artykułu, w którym opisuję wiele innych kwestii, jeżeli chodzi o self-publishing. Ten film jest serią filmów o self-publishingu, ale pod każdym z tych filmów znajdziesz linka do posta, który wszelkie aspekty publikacji swojej książki opisuje i znajdziesz tam o wiele więcej niż tylko w tym filmie, także zapraszam po oglądaniu też do posta na blogu. Ok. Kolejną sprawą, którą należy się zająć w przypadku self-publishingu, jest marketing i sprzedaż. I ty książkę musisz napisać, musisz zorganizować cały proces, ale ty musisz zająć się jej sprzedażą, czyli musisz yy, zorganizować sklep internetowy, marketing, czyli najlepiej mieć bloga, swój kanał na YouTubie i swoją książkę pokazać szerszej publiczności i to też w tym wypadku leży na Twoich barkach, bo jeżeli wydasz książkę jako autor z wydawnictwem, to oczywiście oni Ci zapewnią wszelk- wszelkiego rodzaju te mm, rzeczy, o które tutaj musisz zadbać, ale no niestety Ty zarobisz bardzo mało na tej książce, tak? Czyli self-publishing jest dla osób, które chcą wziąć sprawę w swoje ręce, nie boją się ciężkiej pracy i przedsiębiorczości, tak? Nie tylko pisania książki, ale przedsiębiorczość, czyli publishing, wydawanie książki, marketing. No i nagrodą tutaj jest właśnie większa część ceny okładkowej książki, co niestety w przypadku wy- wydawania z wydawnictwem, no autor już wiele na książce nie zarabia. Co nie znaczy, że nie jest to dobra opcja dla niektórych osób, bo jeżeli nie jesteś w stanie sobie tego procesu zorganizować czy zmarketować, no to będzie to może opcja dla Ciebie, ale nas to nie interesuje, bo ten kanał jest o braniu sprawy w swoje ręce i dzięki temu posiadaniu lepszych efektów. Ok, czyli Ty jako autor, wydawca tworzysz książkę, masz pomysł, organizujesz, tworzysz marketing, ale pamiętaj, że nie wszystko musisz robić samodzielnie. I teraz kolejnym jakby elementem całej układanki, poza autorem i wydawcą, którym jesteś Ty, jest, powiedzmy tak upraszczając, redaktor. Każdy, każdy pisarz, każda osoba, która pisze książkę, nieważne czy jest to książka, jest, jest to romans o wampirach, czy jest to poradnik o finansach, czy jest to książka z zakresu rozwoju osobistego, jak moja Od Kelnera do Milionera, no to w tym momencie każdy autor posiada pomoc w postaci redaktora, korektora czy osoby od składu, bo te mm, rzeczy się często między sobą między, nakładają na siebie i mogą być to różne osoby, o czym zaraz, może być to jedna osoba. I ty po napisaniu treści do książki musisz mieć przede wszystkim osobę, która zajmuje się redakcją. I redaktor to jest osoba, która weźmie twoją gotową treść, którą ty mu oddajesz i będzie ją redagować, czyli usunie zbędne akapity, poprawi wszelkiego rodzaju błędy, doda kilka słów od siebie, prze, yy, zrobi rearanżację zdań, przepraszam, czyli sprawi, żeby taki surowy tekst, który może być troszkę lepszy, troszkę gorszy, w zależności od Twoich umiejętności. Oczywiście redaktor się ucieszy, jeżeli Twój tekst będzie bardzo dobry, ale on Twój tekst weźmie i będzie nad nim pracował miesiąc może. I jeżeli książka ma kilkaset stron, tak to wyglądało w przypadku mojej książki, to redaktor fajnie Twój tekst przekształci do finalnego tekstu, który jest już względnie gotowy do druku. Oczywiście to nie jest koniec, bo jak redaktor przygotuje Twój tekst, należy poddać yy, tekst korekcie. Czyli korekta jest to taka finalna redakcja, czyli ta, taka jeszcze, jeszcze kolejne sprawdzenie tekstu po redakcji, czyli wychwycenie takich ostatnich błędów i sprawdzenie, czy na pewno nic tam jeszcze nam nie umknęło. Czyli redakcja to jest podstawa. Dobry redaktor sprawi, że Twój tekst będzie gotowy. Korekta, czyli osoba zajmująca się korektą, tak zwany korektor, yy, sprawdzi jeszcze po redakcji, a skład to jest yy, przygotowanie finalnego pliku do druku, czyli bierzemy taki już mega gotowy tekst i yy, osoba zajmująca się składem wrzuca wszystko do konkretnego pliku, takiego w P D F-ie, który potem Ty możesz wysłać do drukarni. I tak jak mówiłem wcześniej, yy, u mnie było tak, że redakcją i składem zajmowała się jedna osoba, która była zresztą w kontakcie z osobą z korektą, która zajmowała się korektą i dzięki temu to było dla mnie bardzo proste, bo mogłem to jakby zlecić no właściwie jednej osobie, która znała pozostałe osoby i było to dla mnie bardzo proste. Jeżeli Cię interesuje, jakich osób, yy, jakie osoby pracowały dla mnie i wykonywały właśnie redakcję, skład czy korektę, zapraszam do postu na blogu. Tam są wszystkie osoby czy firmy pozostałe też wymienione, także tam sobie można zobaczyć. Warto szukać osób szczególnie polecanych przeze mnie właśnie we wpisie na blogu, które zrobią dla Ciebie wszystko naraz, ponieważ yy, <clears throat> unikniesz zbędnej komunikacji, wymiany maili, no i zyskasz wiele czasu i spokoju i będzie to dla Ciebie o wiele prostsze. I ja też korzystałem z firmy, która oferuje wszystko w pakiecie. No myślę, że warto w ten sposób to zrobić. No i każdy musi z tej redakcji skorzystać, bo nie jesteś w stanie zredagować swojego tekstu, no chyba że jesteś zawodowym redaktorem, ale to też raczej jest no już bezsensowne i trzeba zdać się na pracę innych osób. Ok, kolejna sprawa, jeżeli chodzi o przygotowanie Twojej książki, której Ty też raczej nie będziesz robić samodzielnie, to jest grafika, czyli okładka, wizualizacja, przygotowanie plików okładki do druku. No i ja też w moim wypadku podczas publikacji książki Od Kelnera do Milionera skorzystałem z usług firmy zewnętrznej. Akurat wyszukałem firmę, zrobiłem zlecenie na portalu Useme, zgłosiło się wielu, freelancerów, ale finalnie skorzystałem z firmy designerskiej, czyli ze studia, które wykonało dla mnie okładkę. No i Ty sam samodzielnie nie jesteś w stanie zrobić okładki. Ta firma akurat za kwotę tysiąc dwieście złotych zrobiła dla mnie rewelacyjną okładkę książki Od Kelnera do Milionera. Polecam, w poście na blogu jest ta okładka, można sobie zobaczyć, jak, co można dostać za tysiąc dwieście złotych. Myślę, że dużo dostałem. Przy okazji dostałem wizualizację mojej książki, czyli takie makiety trzy D, wersje z e-bookami i tak dalej. Wszystko to, o co poprosiłem, w tej cenie otrzymałem. No i ta firma też przygotuje nam y, taki plik gotowy do druku, ponieważ no książka, plik do druku, książki okładka, y, w zależności od ilości stron, rodzaju papieru, no musi mieć ten grzbiet książki na odpowiedniej szerokości, no i oni też potrzebują z czasem informacji od redaktora czy od osoby, która wykonuje skład, y, co do konkretnych wytycznych już konkretnej y, grafiki. No i to też należy zlecić, no chyba że jesteś zawodowym grafikiem, ale nie sądzę, bo no bycie grafikiem czy redaktorem to już jest bardzo niszowy zawód. Ok, kolejna sprawa, którą też zlecasz i której samodzielnie nie wykonujesz, jest to drukowanie Twojej książki. No i y, tutaj też trzeba skorzystać z firmy zewnętrznej i tak naprawdę największym problemem jest tutaj zorganizowanie tej firmy. Tak? Trzeba poszukać, trzeba dopytać, trzeba nawiązać kontakt, zorganizować cały proces, tak samo jak z innymi podmiotami czy osobami. No i w tym wypadku drukarnia zajmie się drukiem Twojej książki. Do drukarni wysyłasz książkę po składzie, która jest przygotowanym plikiem, po redakcji, po korekcie, no i w osobnym pliku wysyłasz im okładkę też od grafika, który też musi mieć dane od osoby od składu. No i w tym momencie drukarnia drukuje dla Ciebie nakład książki. Ja o tym więcej piszę w poście na blogu, gdzie wymieniam konkretne drukarnie, z których ja korzystam, jakie są opcje, bo możesz skorzystać z drukarni offsetowej, czyli wydrukować sobie nakład kilku tysięcy sztuk. Wiadomo, wtedy jedna sztuka wychodzi taniej, ale możesz też drukować cyfrowo, gdzie na przykład możesz wydrukować tych sztuk powiedzmy pięćdziesiąt, sto, pięćset i nie ryzykować tak dużego kapitału. No niestety druk książki jest tutaj dość sporym kosztem, ale można wydrukować cyfrowo i na początek dużej ilości nie drukować. Ja w poście na blogu też podaję linki do drukarni, z których ja korzystam. Jest cyfrowa, jest drukarnia offsetowa, także każdy znajdzie coś dla siebie. No i po druku książki drukarnia wysyła na palecie yy, książkę do firmy wysyłkowej, do magazynu. I tu jest bardzo ciekawa sprawa, bo yy, na początku ja sobie nie zdawałem sprawy, jak w ogóle cały proces wygląda. No, nie wyobrażam sobie wysyłania nawet kilkuset paczek w ciągu kilku miesięcy osobiście, tak, z mojego mieszkania yy, czy z domu, no bo jest to niesamowicie upierdliwe codziennie chodzić na pocztę. Oczywiście możemy zrobić tak przy wysyłce kilkudziesięciu sztuk, gdy ta książka jest jakimś takim małym projektem, ale gdy książka jest naprawdę sporym projektem, tak, na którym ja pracuję prawie rok, zamierzam no, przynajmniej kilka tysięcy tych książek sprzedać, no to w tym momencie no, musimy skorzystać kolejny raz z firmy zewnętrznej, która zajmie się no, magazynowaniem tej książki, no bo nie wyobrażam sobie przyjęcia palety do domu i wysyłania książek. Taka firma przyjmuje paletę, ustawia ją na półce, wysyła te książki yy, i obsługuje też platformę sprzedażową. I ja w tym yy, wypadku skorzystałem sobie z firmy wysyłkowej, która też oferuje jakby obsługę zamówień i platformę sprzedażową i dzięki temu, jak ktoś sobie wejdzie na mojej stronie yy, Od Kelnera do Milionera, doda do koszyka, no to już jest to platforma tej firmy, która yy, po zamówieniu ma wszelkiego rodzaju informacje, wysyła książkę, pakuje, zajmuje się zwrotami, ewentualną komunikacją z klientem. No i w tym momencie ja mogę tych książek sprzedać naprawdę dużo i nie kosztuje mnie to w ogóle czasu. I to się nazywa skalowanie właśnie biznesu za pomocą internetu, za pomocą innych firm, ludzi i za pomocą po prostu używamy skali. I firma wysyłkowa, magazyn zajmuje się właśnie wysyłką, obsługą zamówień i też należy nawiązać z nimi kontakt. Firm oczywiście takich pewnie znajdzie się sporo. Ja korzystałem z firmy Imker, którą zresztą polecił Michał Szafrański, jeżeli chodzi o self-publishing i z którego materiałów też dużo korzystałem. Także polecam przy okazji. No i też w poście na blogu opisałem więcej szczegółów, jeżeli chodzi o tego typu współpracę, jak to można zrobić. Także zachęcam przede wszystkim do posta na blogu, ponieważ ten film jest większą częścią, czy przepraszam, mniejszą częścią tego, co znajduje się na blogu. Jeszcze będą kolejne filmy, ale jak widzisz, w ten sposób przedstawia się taki ogólny schemat self-publishingu, czyli ty jako autor organizujesz proces, tworzysz książkę, masz pomysł i przede wszystkim bierzesz odpowiedzialność za swój projekt, no a resztę pozostaje już mniej lub bardziej zlecić innym osobom. Jak się okazuje, wcale nie trzeba być osobą od wszystkiego, żeby swoją książkę skutecznie sprzedawać, żeby ją wydać, no i żeby jakiś tam sukces swój odnieść. Jeżeli Cię interesował ten film, zapraszam Cię do innych filmów na kanale, gdzie mówię dużo o self-publishingu, własnej książki w Polsce, o publishingu na Amazonie swoich produktów w formie książek. Zapraszam do subskrybowania, do oglądania innych filmów, dania łapki w górę i do zapisania się na darmowy kurs Amazona i biznesu online. No i przy okazji zapraszam do zobaczenia, jak wygląda moja książka. Wszelkie linki pod filmem. Dzięki, na razie, cześć!